W dzisiejszym filmie siłujemy się na palce u nóg. Mam nadzieję, że nikt z tych tutaj obecnych nie będzie miał śmierdzących stóp, bo inaczej przegram, słuchajcie. Dziś będziemy się siłować na palce u nóg właśnie na poziomie Easy, Medium, Hard, Extreme i Champion. Mam nadzieję, że dobrze mi wszystko pójdzie. Kiedyś nagrywałam podobną gierkę, było to siłowanie na rękę. Teraz mamy palce u nóg. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Więc tutaj już wiemy, że możemy się w tym miejscu bić. Em, I tutaj też oczywiście mamy ćwiczenie, więc myślę, że najpierw przydałoby się coś poćwiczyć, bo aktualnie jestem noobem, dlatego idziemy sobie tutaj i słuchajcie, wystarczy, że klikamy, to od razu kopiemy to właśnie. Dobrze, dobrze, trzeba kopać, bo słuchajcie, te palce wtedy się robią silniejsze u nóg, więc zaczynamy i tutaj kopiemy oczywiście. Moja siła jest na górze, czyli jest to ponad siedemdziesiąt już, no i są pucharki oczywiście za wygrane. Fajnie byłoby mieć tutaj autoklik, dzięki temu mogłabym tutaj sobie kopać i nabijać siłę, a z lewej strony sprawdzę, co my tutaj mamy ciekawego, więc może na chwilkę odpuszczę i sprawdzę tu. Rainbow Food, ok, wszystko oczywiście za robuxiki. Bardzo, bardzo to jest ciekawe. Zobaczmy, co my tutaj dalej mamy. Game Passy. O, podwójna siła w ogóle kopnięcia, to jest spoko. Pucharki w ogóle sobie można kupować. Widzicie to? Jakie oszustwo, oh my god. Ciekawe, czy za większą siłę, czy za więcej ilości pucharków można przejść do kolejnego poziomu. Mamy tutaj rare, mamy tu pasy. Okej, dobra, czyli wszystko już przejrzałam. I mamy tutaj takie coś, mamy traile i traile są za pucharki, których ja oczywiście teraz nie mam. No dobra, klikamy na razie i bardzo ciekawa jestem, ile trzeba mieć siły, żeby pobić pierwszą osobę, czyli tamtego nauczyciela. Lecimy, mamy dwieście siły, więc próbujemy swoich sił. Easy, czyli z nerdem. On ma czterysta siły? Aha, takie coś. No dobra. Patrzcie, jakie fajne zbliżenie. Klikam, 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 klikam. Ej, nie mam szans! To jak nerd jest teraz jeszcze silniejszy ode mnie, to co powiedzieć z czempionem? To wcale nie będzie takie łatwe. Dobra, podchodzę od razu tutaj do kolejnego jakby wora. I słuchajcie, biję od razu tu. Tu idzie plus dwa, więc nie ma co tracić swojego czasu i siły na ten mniejszy worek, tylko tutaj trzeba od razu uderzać, gdzie jest plus dwa kick. No dobra, muszę mieć czterysta, żeby w ogóle nerda pokonać. Ale ja już mam czterysta, więc lecę. To będzie bardzo ciężka walka, słuchajcie, bo jest porówno prawie, że w sumie o sześć mocy mam więcej. Eee, no dobra, idzie to na moją korzyść, ale słuchajcie, ręka już mnie boli od tego klikania. Udało mi się, zyskałam pięć pucharków. Co ja mogę kupić sobie tutaj za pięć pucharków? Winy, dobra.
Ehm, a nie, bo to są robuxy. Patrzmy, no tutaj to tak na razie powiem wam w sumie, że średnio. Tylko traile mogę za pucharki kupić. Ehm, nie wiem, co jest lepiej robić. Nie potrzebuję traila w sumie na razie, bo on zresztą mi chyba nic nie daje. Więc wolę robić trening, ale może podejdźmy do tego worka. Czy ja jeszcze nie mogę robić tego worka? A, tu jest wymaganych trzy tysiące takich kopnięć. Wtedy, słuchajcie, można przejść do kolejnego worka. Takie są w ogóle wymagania. Oh my god. Łatwo w tej gierce nie będzie.
Oh, no, no, no.
Mam wrażenie, że ona jest jeszcze cięższa niż tamta ostatnia. A tam gościu może sobie na tym najmocniejszym worku już kopać. Ale mu zazdroszczę. Dobra, nie sprawdziłam, ile SpongeBob ma tej swojej mocy. Musimy to zobaczyć, ale na pewno ma więcej niż ja teraz. Ma pięć pięćset? Jakim to cudem? Jak ona ma pięć... Znaczy on ma pięć pięćset? To nie mam w ogóle podjazdu. Nie, muszę wydać robuxy. Tylko że ja mam trzydzieści robuxów. Tutaj to trzeba tym bardziej, słuchajcie. Ja cię, patrzcie na to, patrzcie na to. Za dziewiętnaście robuxów jest dziesięć milionów. Oczywiście opłacałoby się sto milionów, ale ja nie mam tyle robuxów, więc kupię sobie te i zostanie mi jedenaście. Ej, i będę miała więcej tych sił? Mam dziesięć milionów! I tak się tą grę robi, słuchajcie. Teraz mogę sobie iść na luzie na SpongeBoba. cztery pięć razy i słuchajcie, SpongeBob leży. Em, no warto, słuchajcie, byłoby tutaj sobie ciągle robić ten fight, ale w sumie on mi daje tylko pucharki na traila. No nie wiem. Tutaj rycerz. Rycerz ma ile siły? sto ka! No to easy, słuchajcie, dla mnie. Z rycerzem na palce u nóg? No nie wiem, słuchajcie, jemu stopy mogą śmierdzić, bo on jak w sumie ciągle jest w tej zbroi, to może być nieciekawie. Lecimy! Eee, SpongeBob, nie wiem, czy śmierdzi, bo jako gąbka to pewnie wszystko wchłania. E, Extreme! Extreme ma trzy i cztery mi-, y, cztery miliona z kawałkiem. No to nie, to idziemy na worek, słuchajcie. A że ja mam teraz... E, chyba mogę iść tu ćwiczyć? Tak, już byś chciała. Przecież kików ty potrzebujesz. A gdzie jest napisane, ile ja ogólnie mam kików? Ale ja bym chciała się dowiedzieć, ile mam kików ogólnie. Bo zobaczcie, o dobra, tutaj mogę kopać. Wcześniej nie mogłam, więc jest git. Więc sobie tutaj kopię, ale tam trzeba... Kurczę, mieć tego wszystkiego jak najwięcej, więc się staramy. Ja dziś mam taki challenge, że muszę ich wszystkich tutaj pokonać. Zobaczcie, już trójkę z nich pokonałam. Została mi gorilla i został mi champion. Zobaczcie, jakie w ogóle paluchy ma ten champion. Wielka stopa! Mam nadzieję, że z nim wygram. Lecimy tutaj, kopiemy. No dobra, jest całkiem chyba git. A czy możemy przejść tu?
Oczywiście, plus pięćdziesiąt kopnięć. Zobaczcie, zobaczcie, jak to dobrze mi idzie. Chyba muszę iść gdzieś dalej sobie poćwiczyć. A jak wygram, to zobaczcie, wygrywam taką złotą stopę, która jest z tyłu. Nieźle, nie? Chcielibyście mieć taką złotą stopę? Ej, przecież ja mogę przejść tutaj w ogóle. Plus dwieście do kika. Okej, a dobra, no i mi się nabija ta siła. Dopiero jeden kawałeczek mi się, słuchajcie, nabił. Ale zaraz, przecież ja mam dziesięć milionów, a on ma chyba cztery miliony, co? Mogę się z nim bić! No przecież! Eee, dobra, easy, easy jest z nim. Dostałam od razu pięćset pucharków. A ten ma ile? sto milionów siły. sto, a nie dziesięć, no właśnie. Więc gdybym kupiła, wydała więcej robuxów, te trzydzieści dziewięć, to od razu bym wszystkich mogła pokonać. A tak, na razie do niego, słuchajcie, podjazdu nie mam, bo spójrzcie, co się dzieje. Pyk i... Po mnie, widzowie! Po mnie niestety! Więc ja potrzebuję tutaj tu ładować, już się nie skupiam na tamtych workach, nie ma sensu. I patrzcie, jak kopię tutaj przy tym wilgaśnym, żółtym worku, to plus pięć siły mi idzie. No ale powinnam szybko, słuchajcie, e, nabić sobie te sto milionów. A czy ja mogę jeszcze jakieś robuxy tutaj w sumie wydać? Poczekajcie, bo teraz tak, ile ja mam ich? Było, yy, poczekajcie, odświeżę. Chyba jedenaście miało mi zostać, no nie? Tak, jedenaście. Mogę sobie pięćset tysięcy kupić. Dobra, kupmy sobie to. Dwa robuxy mi zostaną. Kto chce dwa robuxy? Pyk. Dobra, kupione. Wiecie, zawsze to mniej do zbierania. Bella, pozdrowisz? Nie wiem, nie widziałam pszczółki chyba, więc serdecznie pozdrawiam. I słuchajcie, mamy ponad jedenaście tysięcy. Ponad jedenaście. I uwaga, uwaga, potrzebujemy sto. No przecież ja tak mogę sobie nabijać i nabijać, to nie powiem po prostu do kiedy. Masakra! sto lat będę tak nabijać. No chyba zaraz zrezygnuję i pójdę po te robuxy. No poważnie wam mówię, słuchajcie. Inaczej być nie może. No kopiej, kopiej, kopiej i ile jeszcze w sumie, ile jeszcze. Te pucharki, jakby można było pucharki przekładać jakoś, słuchajcie, na te siły, to ja bardzo chętnie. Mogę się tak wymieniać. Bardzo chętnie ogólnie. Tam, słuchajcie, możemy zdonatować grę, tam mamy jeszcze top playerów i tam mamy jeszcze em, jakieś dołączanie do pracy, ale ja nie idę do pracy, ja idę na bitkę. Ja muszę pokonać tego czempiona oczywiście. Na razie mam prawie trzynaście milionów. Masakra! Jaka słabizna. No najgorsze jest to, że jakby żadnym sposobem innym nie da się ich pokonać. Nie, że będziecie mieli farta i pokonacie. Pozdrowisz Korkę, Fibę i Prażynkę. Pozdrawiam serdecznie. I słuchajcie, by się może go pokonało, tylko naprawdę trzeba non-stop tutaj naparzać. Nie pokonam go! Muszę iść po robuxy!
Patrzcie. Eee, no, nadal jest łatwizna mu mnie pokonać. Lipa bardzo. Ile ja potrzebuję tych robuxów? No nie no, ktoś musiałby po prostu tutaj pół dnia siedzieć, żeby dziesięć milionów nazbierać. Dobra, tu jest. No po prostu dziesięć... Nie, on, on ma sto milionów, Belka. Belka, sto milionów, mówiłam. Czyli trzydzieści dziewięć robuxów potrzebuję mieć. Eee, co to? Krafty, ej, no właśnie! Kraty, kraty mogę kupować za puchary, a one dają jeszcze większą, większą siłę w stopie. Czyli jest jakaś opcja pokonać go. Ja mam sześćset dwadzieścia. Dobra, poczekajcie. A, okej, dobra, chwila, chwila. Podejdźmy jeszcze tutaj. Za dwadzieścia robuxów. I to jest pięćdziesiąt tysięcy. Okej, tego ja nie potrzebuję, bo ja nawet nie mam tyle. Ale sprawdźmy te kraty, słuchajcie, bo tu mamy te stopy, co nam się nic nie wyświetla, a tu mamy kraty i ja mam sześćset dwadzieścia, więc chyba sobie kupię te. I zobaczmy, co mi wyskoczy. Ice, pewnie słabsza niż gold, ale zobaczmy. No i co mi daje ta stopa? A i tutaj chyba mam te stopy. Plus pięćset siły. Mam już ją założoną. Moje pytanie, czy można sobie więcej kupować tych y, krat i jakby więcej, więcej zakładać tych stóp. E, mamy trzysta dwadzieścia jeden, więc jeszcze nas na to... Emeraldowa była! E, Black to pewnie jest najsłabsza. Continue. Stopa. No mówiłam, że plus pięć, ale wszystkie można założyć, więc spoko. Więc teraz jakbym, no to nie wiem, czy mi to idzie więcej. Plus dziesięć i pół, więc chyba tak jak było wcześniej. Tak mi się wydaje. Ale zaraz może byśmy spróbowali pójść na tego czempiona. No, to jest, słuchajcie, sposób. Czyli musiałabym się cofnąć teraz na gorillę, wygrać z nim wiele razy, dzięki temu zdobędę dużo pucharów i to przełożyć na te kraty, tak jest, na te skrzynie. I wtedy sobie będę miała stopy, będę miała więcej siły w ogóle do tego wszystkiego. Okej, już mam tysiąc, słuchajcie, a tam pamiętam, że jakieś lepsze losowanie było za, no wiele tysięcy, więc tak też spróbujmy zrobić. Pyk, dobra, uwaga, jeszcze troszkę i zaraz sobie sprawdzimy, ile trzeba mieć tego wszystkiego. A, tutaj w ogóle nam się coś, słuchajcie... Tu mamy kod! B i Big czternaście. Tu mamy do wpisania w ogóle taki kod, zobaczcie. Zobaczmy, co nam, słuchajcie, tutaj się pojawi. Wpisałam ten kod. Aha, super, dobra. Następnym razem muszę to sprawdzić. Dobra, dobra, nieważne, słuchajcie. Ja bym chciała sprawdzić to. I teraz tak, ja mam dwa i pół tysiąca. Kurczę, dziesięć ka by się przydało, wiecie? Tylko że ile razy ja jeszcze muszę tak pobić? Może z dziesięć razy, co?
Bo dostaję pięćset. No, to jakoś tak będzie właśnie. Szybko, szybko, Belka, bij się, bij się. No, nie ma co się cofać jakby do tamtych słabszych, bo gorilla jest najlepsza i ją pokonuje. Więc tutaj się staramy, słuchajcie, i nabijamy. Jeszcze sześć koła potrzeba nam tych pucharków. No i będziemy mieli na kolejną kratę. Okej, więc uwaga. No to tak jedenaście razy w sumie. Dobra, teraz to dziesięć razy potrzebuję jeszcze takich walk zrobić. Mamy dziesięć tysięcy, więc teraz w sumie weźmy sobie tę kratę diamondową. Ej, zobaczcie. No serio, water, a nie diamond, tak mało brakowało, ale na pewno ona jest... Ej, ona ma plus dziesięć tysięcy. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ale nadal nie mamy z nim szans. N, elo, dobra, nie było gadki w ogóle. Słuchajcie, uważam, że tutaj trzeba mieć naprawdę bardzo dużo robuxów do wydania, żeby przejść w ogóle do bitki z czempionem. Jak będziecie mieli dziesięć milionów, to wierzę w to, że wygracie, ale jeśli wy mi zostawicie tutaj dużo łapeczek do góry, to ja, słuchajcie, podejmę się tego wyzwania specjalnie dla was. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Koniecznie wpadajcie na bellastyle kropka p l, najlepszy sklep na świecie. A ja zapraszam was jutro już na kolejny film. Pa, pa!